Pielęgniarstwo operacyjne jest mocno ewoluującą dziedziną pielęgniarstwa z uwagi na to, że miejsce bloku operacyjnego to jest miejsce ścisłego reżimu, reżimu sanitarno-epidemiologicznego. W związku z powyższym to tam jest to duże ryzyko e, możliwości zakażenia pacjenta, choć nie zawsze musimy pamiętać, że to będzie blok operacyjny, jeżeli chodzi o zakażenie miejsca operowanego. To jest higiena na bardzo wysokim poziomie, czyli dezynfekcja. To są procedury, które będą określały stricte postępowanie na bloku operacyjnym. To jest sprzątanie gruntowne, to jest sprzątanie profilaktyczne, użycie odpowiedniego sprzętu, ale przede wszystkim edukacja. Ja dużą rolę przywiązuję do edukacji zarówno pielęgniarek, jak również osób sprzątających, bo musimy pamiętać o tym, że na bloku operacyjnym to nie tylko pielęgniarki operacyjne, to nie tylko zespół operacyjny, to są również ludzie, którzy sprzątają nam sale operacyjne. Oni muszą mieć bardzo wysoki poziom wiedzy w tym zakresie, jak mają posprzątać, jak mają przygotować salę operacyjną, jakich preparatów do dezynfekcji użyć, aby ten blok był bezpieczny. Wjeżdżający pacjent na salę operacyjną to jest pacjent, który poddaje się w stu procentach nam, personelowi bloku operacyjnego, ponieważ wielokrotnie pacjenci, którzy są znieczulani, są pozbawieni własnej świadomości. I my, ja tak sobie czasami określam, że jesteśmy takim e, niepisanym adwokatem uśpionego pacjenta, ponieważ no, my dbamy o jego bezpieczeństwo. Traktujmy wszystkich tak, jakbyśmy chcieli siebie być traktowani, czyli każdy to może być czyjąś mamą, czyjąś babcią, czyjąś dziadkiem i tak dalej, i tak dalej. Także to odpowiednie, optymalne przygotowanie bloku operacyjnego, optymalna wiedza i optymalny sprzęt. Myślę, że jak to wszystko będziemy mieć złączone w całość, to będziemy mieć na pewno mniejsze ryzyko zakażenia miejsca operowanego. Pielęgniarka operacyjna posiada wiedzę w zakresie instrumentowania, w zakresie higieny bloku operacyjnego, posługiwania się sprzętem sterylnym, sprzętem jałowym. Jeżeli chodzi o stworzenie takiego A B C, jak najbardziej jestem za tym, ponieważ moi sanitariusze na moim bloku operacyjnym mają tak zwaną mapę miejsc krytycznych do sprzątania. Czyli miejsca krytyczne to są między innymi włączniki to nożne, czyli tak zwane pedały od napędów elektrycznych, to są również klawiatura od komputera, ponieważ mamy komputery na salach operacyjnych, mamy integrację, to są uchwyty do lamp operacyjnych, to są przewody różnego rodzaju, czyli takich miejsc krytycznych jest naprawdę dużo, to są mikroskopy, no tego sprzętu jest bardzo dużo i moi sanitariusze mają spisaną taką mapę miejsc krytycznych i wiedzą, jak mają sprzątać, czyli co po kolei mają robić. Oczywiście między zabiegami jest to tak zwane sprzątanie profilaktyczne, gdzie może nie bezpośrednio wszystkie te elementy są za każdym razem sprzątane, bo być może nie ma takiej potrzeby, w zależności od tego, jaka to była procedura chirurgiczna. Niemniej po zakończonym każdym dniu pracy jest to wszystko dokładnie sprzątane, udokumentowane, co też jest ważne.
Pacjenci czasami, którzy wnoszą roszczenia w sytuacji zdarzenia niepożądanego w postaci nawet niegojącej się rany, to mogą dochodzić swojego roszczenia w postaci zadośćuczynienia finansowego, bo mnie na tym bloku zarażono, zakażono. W związku z tym ja mogę zawsze odnieść się do dokumentacji medycznej, która stanowi jakby pierwszy taki człon do, dla prawników, dla aktów sprawy i moi sanitariusze mają potwierdzenie udokumentowanej dezynfekcji. Dodatkowo mam tak zwane raporty, które mogę wygenerować z systemu, gdzie udokumentuję, jak wyglądało sprzątanie bloku operacyjnego. Moi sanitariusze teraz wprowadziliśmy nowy system dezynfekcji z takie trzy jednostki, które jakby dezynfekują powierzchnię poprzez lampy U V C. No i moi sanitariusze są zachwyceni tym urządzeniem. Tak, Pani Iwonko, jakie to jest wspaniałe urządzenie, bo ono faktycznie działa. Od poniedziałku będę robiła własne badania przy pomocy takiego luminometru, czyli to jest takie urządzenie, które przyspiesza mi skontrolowanie, czy dobrze zostało to posprzątane. Co jest ważne, nie robię tego nigdy sama, ponieważ no, ktoś może mi powiedzieć, że coś podrzuciłam. Więc ja zawsze zapraszam, czy to będzie pielęgniarka anestezjologiczna, czy operacyjna, czy właśnie sanitariusze. Ja sprawdzam poprzez wymazówkę e, i mój luminometr, który jest dla mnie takim bardzo nieodzownym narzędziem i pokazuje, jeżeli mam powyżej dwustu jednostek, to znaczy, że ta powierzchnia nie jest dobrze zdezynfekowana. Jeżeli mam poniżej, moi sanitariusze się zawsze cieszą, no, no i co, jak tam wyszło. Natomiast to urządzenie, które teraz testuję, będę robiła sobie, żeby udowodnić działanie, czyli zrobię sobie luminometrem najpierw wymazy przed, potem będzie dezynfekcja i potem zobaczymy, na jakim poziomie jednostek za, zabrudzenia, dekontaminacji jest to wykazane. To podstawa dzisiaj funkcjonowania każdego bloku operacyjnego i oddziałów, dlatego że ja mam również pomieszczenia socjalne, to również nie mogą być pomijane w sprzątaniu. I mam też osobę, która w ciągu dyżuru do godziny piętnastej musi sprzątnąć te pomieszczenia, włączniki, klamki, sedesy i tak dalej. Jest tak dużo tego wszystkiego, bo to jest duży blok, czyli bardzo duża ilość personelu, która przechodzi przez ten blok. To są studenci, to są lekarze, to są jeszcze inni pracownicy, więc tym bardziej jest to wysoko, wysokie ryzyko zakażenia dla pacjentów, którzy są operowani. Po pierwsze, pacjenci sobie myślą, wjeżdżam na blok operacyjny i nie wiem, co tam się będzie działo. To jest jedna rzecz. To są rany, to są cięcia mniejsze, większe. Dzisiaj mamy robotykę, dzisiaj mamy endoskopię, czyli minimalizujemy duże zabiegi operacyjne e, przez właśnie wdrażanie tych zabiegów małoinwazyjnych. Pacjenci są nieprzygotowani do tego, co ich czeka na bloku operacyjnym. Oczywiście mają informację, że czy podczas podpisywania zgody, czy pan wyraża zgodę na taki taki zabieg, bo będzie taki tak przebiegał, ale nie mają wiedzy, jak później postępować, czy na przykład właśnie chociażby z tym opatrunkiem, czy ma zdjąć ten opatrunek, czy ma nie zdjąć tego opatrunku, dlaczego się kojarzy blok operacyjny z możliwością zakażenia, bo najczęściej pada pytanie, co oni mi na tym bloku zrobili, skoro rana mi się nie goi? Co się wydarzyło na tym bloku, czy aby na pewno narzędzia były sterylne do tego zabiegu? To są głupie pytania, ale niestety padają takie pytania. W związku z tym moją rolą, moich, rolą moich koleżanek, które ze mną tworzą to pielęgniarstwo operacyjne, Jest budowanie świadomości poprzez właśnie różnego rodzaju spotkania, ale pacjent na przykład czasami odmawia kąpieli przed przyjściem na blok operacyjny, ale po co mi to? Przecież się w domu kąpałem, jestem czysty. Albo na przykład pielęgniarka go też nie poinformuje odpowiednio o tym, że ma nie wytrzeć się w swój ręcznik, tylko ma wytrzeć się ręcznikiem jednorazowym. Ma się wykąpać w najkrótszym czasie przed zabiegiem operacyjnym, bo co z tego, że on się wykąpie o szóstej rano, kiedy on o, o godzinie trzynastej pójdzie na blok. Ubierze się w tą odzież ochronną, cztery razy zejdzie na papierosa, no to tak naprawdę to się nijak ma. I potem myślimy właśnie, dlaczego on się powikłał. My też się tego, my się też tym denerwujemy, proszę mi wierzyć, bo jeżeli na przykład my dostajemy informację, pielęgniarka operacyjna dostaje informację, że pacjent nam się nie goi, to pierwsza myśl, Boże, na pewno się wszystko zgadzało, opatrunki i tak dalej, czy na przykład materiał opatrunkowy, który nie został w pacjencie, bo to, to też się tego denerwujemy, czyli liczenie materiału opatrunkowego, zgodność materiału opatrunkowego po zabiegu, w trakcie zabiegu. Jest wiele takich elementów, gdzie jako pielęgniarka operacyjna, proszę mi wierzyć, również jesteśmy w stresie w trakcie zabiegu operacyjnego. My jesteśmy schowane za maską, za czapką i tak jak kiedyś niektóre koleżanki opisują, to jest teatr jednego aktora. No nie do końca, bo to jest teatr, gdzie dużo aktorów występuje, czyli cały zespół, ale o nas nikt nie wie, bo o ile pielęgniarka anestezjologiczna z anestezjologiem jako w pierwszej kolejności przejmuje tego pacjenta, o tyle pielęgniarka operacyjna, no jest jakaś tam pani, krząta się, coś tam rozkłada, otwiera jakieś pakiety. Ludzie nie wiedzą, kim jesteśmy, nie wiedzą, czym się zajmujemy. Chociażby takie ostatnio usłyszałam taką anegdotę, że pielęgniarka jest instrumentariuszką. No to ktoś zada, to na jakim instrumencie gra? Więc takie anegdoty gdzieś tam padają, bo tak jak powiedziałam, no wiele osób nie wie, czym my się dokładnie zajmujemy. No podajemy jakieś sobie zwykłe jakieś narządka. To nie jest tak do końca, to jest stres, to jest często również gdzieś tam przytrzymanie tej ręki chirurga, złapanie oddechu, poczekaj jeszcze raz, jeszcze chwila, doradzamy czasami preparat hemostatyczny, czasami jakieś narzędzia dodatkowo dobrać, także stanowimy integralną część zespołu chirurgicznego. Prawą ręką i myślimy, czasami wychodzimy myślami albo wchodzimy myślami do głowy operatorów. Czasami się śmieję, że tyle lat znam powiedzmy jakiegoś lekarza, że wchodzę mu myślami do głowy i mówię sobie, dobrze, że ja wszystkich jego myśli nie znam. Ta dobra pielęgniarka operacyjna jest bezpośrednio przy tym lekarzu, przy tym pacjencie i umie czytać. Jak zna anatomię, zna przebieg zabiegu, chociaż czasami może wyjść poza, powiedzmy, te ramy zabiegu, tej procedury, ale umie coś doradzić. Czasami lekarze nie pamiętają, jakie narzędzia mamy schowane, jakie mamy preparaty hemostatyczne. To naszą rolą jest, żeby gdzieś tam zasugerować pewne wzięcie jakiegoś nowego sprzętu. Generalnie pacjent, tak jak powiedziałam, nie wie, kim jesteśmy, nie wie, że w ogóle taka osoba jest przy stole operacyjnym. No to dzięki temu, że Państwo tutaj możecie szerzyć to pielęgniarstwo operacyjne, moją rolą jako prezesa Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Instrumentariuszek jest również wychodzenie do pacjentów i opowiadanie o tym, że istniejemy, ale również ta rola tego pacjenta też jest znacząca.